Co ty byś, Pieniu, chciał? Sticksa? Sticksa na zęby? Tak? Sticksika? To jest marzenie Pienia wieczorne? Gdzie jest Sticksik? Oj, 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 czekaj, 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 czekaj. Jest. Siadaj. No siadaj, a to... Ja ci mówię siadaj, dlatego żebyś mnie nie chapnął i przez grzeczność, to przecież jak ci daję sticksika, siadaj, spokojnie. Spo, spokojnie ci podam. Podam sticksika. No widzisz, i trzeba było tak nerwowo. Trzeba było nerwowo? No dobra. Ojeny. Teraz będzie pałaszowanie. Tak? No. To tak na wieczór, na czyszczenie ząbków.